Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie bliźnięta w horoskopie na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Bliźnięta, grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, rady, wskazówki dla bliźniąt. No bardzo ładnie, może to być troszkę trudny miesiąc, ale naprawdę kończycie trójką buław. To jest karta patrzenia perspektywicznego w przyszłość z daną osobą, czy w danej na przykład pracy, w danym aspekcie. Silne przyciąganie fizyczne, seksualne, będziecie się bardzo podobać, będziecie, będziecie czuły ulgę, satysfakcję, super, ale zanim to. Karta wieży. Coś burzycie, musicie zburzyć coś, co już nie jest z Wami spójne, nie jest aktualne, coś, co po prostu już was, z Wami nie, nie koreluje, tak? Karta wieży mówi o tym, że burzymy wszystkie struktury, na których się do tej pory opierałyśmy, opieraliśmy, bo one już nam nie służą. Trzeba to zburzyć, żeby powstało coś nowego. Co Wam może przeszkadzać? Rycerz denarów, karta słońca. Jakieś myślenie, że za wysokie progi na moje nogi, że nie podołam, nie dam rady i dlatego możecie nie chcieć spełniać swoich marzeń, tak? Musicie sięgać odważnie po swoje. Karta Słońca, najpiękniejsza karta w tarocie. Także musicie zdecydowanie, znaczy musicie, byłoby dobrze, żebyście odważnie sięgały, kochane bliźnięta, po swoje, żebyście się nie bały. Ale również jakieś sprawy, które będą administracyjno-prawno-formalne, które mogą niezbyt pozytywnie pójść, niezbyt po waszej myśli i one mogą was wprawiać właśnie w dyskomfort. Nie, nie pozwólcie sobie na to, na spokojnie, wszystko się ułoży. Karta Rada Dziewiątka Buław. Obserwujcie. Obserwacja pozwoli na wyciągnięcie trafnych wniosków. Czasem brak działania, brak konsekwencji w działaniu jest nawet korzystny. To, co nieuniknione i wynik. Czwórka mieczy, paź kielichów. No nieuniknione jest to, że będziecie troszeczkę odkładać na później, odkładać na jutro pewne sprawy, trochę prokrastynować. Dlaczego? Paź kielichów, bo możecie czuć się jak takie dziecko we mgle. Możecie czuć, że czemuś nie podołacie znowuż, tak? Że nie dacie rady, że coś jest dla was za trudne, że jesteście niewystarczający, niewystarczający. I to jest kompletna bzdura. Musicie w siebie uwierzyć, bo trójka buław już jest przy was. Patrzenie perspektywiczne w przyszłość, szczęście, satysfakcja, ulga, podobanie się niesamowite. Także to już jest przy was, tylko uwierzcie w siebie i naprawdę będzie super. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego grudnia. Do usłyszenia, do zobaczenia.